Cześć! Dzisiaj jesteśmy ponownie na wycieczce na Radoszowy. Obecnie znajdujemy się przy numerze osiemdziesiąt jeden, przy ciężkim schronie bojowym. Ta, ten materiał po prostu kręcę jakby dla sprostowania tego, co niedawno tu nakręciłem, że e, mówiąc, że słowo rozbiórka nie padło. Otóż już padło, już jest wniosek po prostu u, e, z ramienia inwestora o rozebranie trzech schronów tu na Radoszowy, właśnie tego osiemdziesiąt jeden, e, tamtego osiemdziesiąt dwa oraz jeszcze osiemdziesiąt, e, numer osiemdziesiąt, który jest tam wyżej, to będziemy go też filmować dzisiaj. I po prostu jakie wnioski? No jest, jest pewien apel dla jeszcze konserwatora o niepodpisywanie tej rozbiórki, bo po prostu e, można to tu, sądzę, tak zrobić, że ewentualnie projekt e, zrobić jakiś inny. E, wiadomo, że to jest związane z pewnymi kosztami, ale mimo to e, te schrony są warte tego, bo to jest, to są schrony, które broniły naszych granic w trzydziestym dziewiątym roku. One są budowane w trzydziestym siódmym, dozbrajane w trzydziestym ósmym, ale wiadomo, e, ich funkcje e, szczególnie się odzwierciedlili w trzydziestym dziewiątym roku, bo po prostu Niemcy na, te, na ten obszar Warowny Śląsk nie zaatakowali w tym miejscu. Po prostu było to w pewnym sensie takim, e, e, taką rzeczą, która zahamowałaby Wehrmacht w tym szybkim pochodzie, który zakładali, więc, więc te schrony w pewnym sensie wypełniły swoją rolę. E, I tu chciałem powtórzyć takie słowo dosyć mądre prezesa Pro Fortalicium, pana Dariusza Pietruchy, że te schrony po prostu teraz mają tylko nas. I jak, jak po prostu y, czujemy się Polakami, czujemy się po prostu związani z narodem, związani z historią, to tych schronów nie powinno zostać, te schrony nie powinny zostać rozebrane. I tu jest właśnie mój apel do konserwatora.
e, do inwestora, do Urzędu Miejskiego, ten o po prostu e, jakiś inny rozegranie tego sposób, e, a nie po prostu e, rozwałka tego i tyle, bo to, to nie o to chodzi, żeby po prostu niszczyć nasze świadectwa kultury narodowej, bo to, to jest świadectwo przygotowania Polski do wojny. Jakie one było, takie było, ale, ale jest. E, I, I jeżeli chodzi o mój kanał na YouTube, to jest zainteresowanie w Europie, jest zainteresowanie na świecie tym, co ja tam pokazuję. Na... E, póki jest czas, e, przemyśleć sytuację, zrobić to, ten jest tu taki e, potężny teren wykupiony, że naprawdę taki schron nie zajmuje wiele miejsca, a, a rozwalenie jego to naprawdę, naprawdę jest takim ujmą dla, dla poczucia narodowego. Jeżeli jesteśmy, jesteśmy Polakami, jeżeli czujemy się Polakami, to po prostu te schrony powinny być zachowane. Taka jest moja po prostu osobista do tego, o, mój stosunek osobisty i, i ze względu na historię i na wszystko. Także e, naprawdę apeluję, no i w jednej stronie też ostrzegam, bo tutaj, tutaj opinia publiczna może się finansowo nie być uwzględniana, że ten, bo wiadomo, że fortyfikacjami nie zajmuje się masa ludzi, tylko e, wąskie grono, ale e, my staramy się po prostu ta nasza przeszłość historyczna, te pamiątki historyczne e, pokazywać, e, utrwalać to i fotografować, także taki jest e, cel. Ja, ja swoją stroną e, jakby na Facebooku i ten propaguję turystykę i chciałbym tak po prostu, aby to, te obiekty byli zachowane dla potomności, dla przyszłości i żeby to nie był wstyd po prostu na to, bo ni- niestety podpisanie takiego czegoś to jest plama, to jest naprawdę plama i, i to się y, musi, musi w jakiś sposób to się odbije. Także tu jeszcze raz taki apel. No i, i e, będę się kierował do następnego strony. Pokażę jeszcze osiemdziesiąt dwa, bo go fajnie stąd widać. <clears throat> Tam po prostu na prosto widać fajnie, nie wiem, może z tej strony strona, e, schron numer osiemdziesiąt dwa, e, dosyć też ładny i po prostu jest taki ten Fajnie go widać. No teren jest wykarcowany, przypomina bardzo ten, ten czas trzydziestego dziewiątego roku, bo tu są pola, ale tu też doszło do pewnych wyrównań terenu i tak, tak dalej. Jest tu trochę zmienione to, także tu jest to tak. No i będziemy się kierować teraz też do schronu numer osiemdziesiąt dwa, do tamtego. Także to na razie. No. Tu jesteśmy przy następnym schronie, na który padł wyrok rozbiórki. To znaczy jeszcze nie podpisany, ale tak jak wspomniałem wcześniej, inwestor już wniosek złożył. No to też jest kawał historii ten, ten schron. Tym bardziej, że tutaj na Radoszowie jest taka sytuacja, że dosyć specyficzne są dla tych schronów te studzienki na łuski. To nie będę e, mówił o nim szczegółowo, bo już w poprzednim materiale ten, e, w którym właśnie apelowałem o, o zachowanie tutaj z tego miejsca, znów apeluję o po prostu niepodpisanie tego wniosku i, i zaprzestanie w ogóle takich akcji typu rozbiórka. Także tutaj chciałem to naświetlić i po prostu apelować, żeby te schrony zachować dla następnych pokoleń, bo tak jak mówię, to jest nasza historia i ona jest warta tego, żeby, żeby to szanować, a nie to niszczyć. Po to jest konserwator zabytków, żeby e, ogarniać opieką te, te schrony, a nie po to, żeby po prostu podpisywać e, takie rzeczy jak rozbiórka. Także tu Chciałem się jakby kłaniać z tego i teraz kieruję się do tego ostatniego schronu e, zagrożonego rozbiórką, który właśnie na którego też jest na tym wniosku. Także tutaj <clears throat> z tego miejsca się żegnam ze schronem. No, zobaczymy, na ile oni jeszcze czasu będą, zanim, zanim ewentualnie to zostanie, e, bo to nie wiadomo, to, to po prostu jest taka nadzieja wszystkich, że do tego nie dojdzie, ale też się trzeba liczyć z tym, że no, nie wiadomo, jak to będzie. Także e, tutaj Pro Fortalicium robi pisma do wszystkich, którzy mogą pomóc. Staramy się jako osoby niezrzeszone też w pewnym stopniu e, jakieś poparcie wyrażać, tak jak na przykład moje dla, dla Stowarzyszenia Pro Fortalicium o, o, w tej akcji ich o zachowanie tych schronów. Także tutaj tak jak chciałem właśnie znów powtórzyć te słowa prezesa pana Dariusza Pietruchy, że te schrony mają tylko nas, jeżeli nas braknie, to po prostu pójdą w rozbiórkę i to tyle. Także tu a, taki jest, taki jest po prostu apel, żeby zachowajcie to do następnych pokoleń, żeby po prostu inni się też cieszyli, żeby przyszła wycieczka ze szkoły, po prostu nauczyciel mógł pokazać te schrony, a nie tylko w podręcznikach suche zdjęcia i nic więcej, bo mówię, dotknięcie tych schronów, przyjście tutaj, wejście do środka, e, jakby po, powiedzieć, bycie przy tym schronie jest, jest jakby taką dotknięciem tej, tej historii. To jest coś, co takie dziecko po prostu nie zapomina. A, a sucha książka, przeczytanie tego w książku to jest tylko informacja, w której, która z czasem wylatuje. Także tu żegnam się spod schronu numer osiemdziesiąt i kieruję się na schron numer osiemdziesiąt dwa. To na razie.
<laughs> A czego on to nie odpowie?
Tak.
On tam na ten plac nie
No i on już jest na chodzie, tak? On już jest na chodzie.
Tak,
No,
zamknęli
nie można do tego dojść.
Cześć, tu właśnie witam z następnego schronu zagrożonego rozbiórką. To jest schron numer osiemdziesiąt dwa, e, klasa odporności D. Tu przed chwilą była telewizja, rozmawialiśmy na ten temat. Chodź Arkadiusz też tutaj e, takim jest e, nowy kolega Arkadiusz Marzec, e, który właśnie też zainicjował e, przysłanie tutaj telewizji, nie?
Dzień dobry.
Się udało w końcu i się, i się zrobiło materiał.
Udało się.
Prawdopodobnie, no zobaczymy, co wyjdzie, ale e, może się skończyć tym, tą obywatelską inicjatywą. Jak to on, on mówi, ten redaktor?
No, inicjatywa obywatelska, taka, taka, taka od dołu.
E, no taka inicjatywa obywatelska ogólnopolska e, o nadanie tym schronom statusu obiektów zabytkowych, więc, więc możliwe, że, że się uratuje, ale mówię, na razie jest decyzja w rękach konserwatora zabytków z Rudy Śląskiej, także zobaczymy, co to po prostu da. No tutaj tak samo spod tego schronu nasz apel jako osób niestowarzyszonych, po prostu zwykłych ludzi, obywateli Polski, o zachowanie tego e, dla następnych pokoleń, e, żeby to po prostu nie było rozwalone, żeby tu nie...
Powie...
Po... Raczej, no co tu powstanie, to wiadomo, my tu nie oponujemy o zagospo- jakieś inne zagospodarowanie terenu.
Żal, żeby to zaginęło. Żal, żal.
Chodzi o konkretny, konkretny obiekt, żeby przetrwał i o to chodzi. Żeby to cieszyło nasze następne pokolenia i tak jak mówiłem, żeby nauczyciel przyszedł z dziećmi, robić tutaj sobie lekcje historii na żywo, a nie tam tylko w klasie i oglądać to na zdjęciach, w książkach, bo tego już nie ma, bo to w końcu by do tego doszło, nie?
Nie ma i zobaczcie sobie, dzieci, to w, w książce jest zdjęcie, jak to wyglądało, a
A tu, a tu, a tu może cała klasa przyjechać, wejść, zobaczyć, obejrzeć, porobić zdjęcia, poopowiadać innym i mieć pojęcie o tym, jak to wygląda.
no wspaniała, no, wspaniała historia, jak Polska po prostu przygotowywała się do napaści, raczej napaść była, ale po prostu do wojny z, z hitlerowskimi Niemcami, a tu, tu sami teraz Polacy mają to zniszczyć, no to trochę jest paranoja, prawda? Także tu, tak jak e, chciałem przytoczyć właśnie tak jak przy tamtych te słowa e, prezesa Pro Fortalicium, pana Dariusza Pietruchy, że te schrony mają tylko nas, czyli na przykład normalnych ludzi, którzy się tym zajmują, e, Stowarzyszenie Pro Fortalicium i, i innych, inne stowarzyszenia, bo tego też trochę powstało już, już nie. Także wszystkich, którzy się tym interesują, e, zachęcam do pomocy, zachęcam po prostu do rozszerzania tego wszystkiego, żeby Polska się i świat dowiedziała, jakie to ja na świat mam e, układy takie, że będzie to do, co?
Grupy rekonstrukcyjne, tam, tam właśnie mamy kolegę, który... Andrzej, przepraszam cię, muszę, muszę...
Dotrze to wszędzie, także tak to wygląda. To do widzenia i po prostu oby, oby te schrony e, przetrwały, zachowały się do następnych pokoleń i takie jest po prostu życzenie. Szkoda by go było, a on jest bardzo jeden z takich piękniejszych schronów, także wszystko. To cześć.